Reklama skierowana do radnych we wszystkich gminach w Polsce. Proszę bardzo, pokazuję swoje łupy jeszcze z P R L u. Nie wiem, pieniądze te teraz chyba się już nie da wymienić na te nasze prawdziwe, poważne pieniądze. Jeżeli da się je przetopić, prawo na to pozwala, no w końcu nie są już w obiegu i chyba jeżeli w banku nie można wymieniać, nie wiem jak to jest, ale jeżeli można by było, to ja proponuję wybrać trzy wielkości z tego. Wezmę ten, jeszcze szukam pięćdziesięciu groszy. Mam jeszcze sporo z demoludów, tam też już, czyli z innych krajów, które kiedyś były inne, teraz są porządne. Też by można było poprzetapiać, jeżeli prawo oczywiście pozwala, bo ja nie chcę nic przeciwko prawu robić. Znaczy sam tego nie będę robić, bo to proponuję tylko radom gmin. Te pieniądze będą mieć nazwy biedówka, nędzówka, głodomorka. Ja od razu tutaj pokazuję je. Nie będę... No nie będę coś tam robić. Słuchajcie, o co chodzi w tym wszystkim? Radni zostali powołani dziś dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć lat temu i z okazji właśnie dwudziestopięciolecia istnienia rad gminnych, powiatowych, wszelkich tych rad osiedlowych, proponuję, by wybić trzy rodzaje pieniążków. Biedówkę, nędzówkę, głodomorkę. Biorąc pod uwagę, ile teraz dostają diety. Biedówka to będzie największa dieta, nędzówka to będzie średnia dieta i najniższa dieta to będzie głodomorka. To jest na rękę. No tysiąc złotych to akurat jest pensja też brutto tych, co najniżej zarabiają, mając pieniądze z urzędu pracy, nie? Ktoś, jakiś przedsiębiorca chce mieć za darmo pracownika, to, to bierze właśnie z urzędu pracy, dostaje tysiąc złotych brutto. Tyle co to głodomorka. To są teraz pieniądze. Na początku była to e, społeczna rzecz, bycie radnym. E, w internecie ciężko znaleźć, poszukajcie sobie sami. Ja znalazłem tam dwadzieścia pięć, nie, dwadzieścia złotych, piętnaście złotych, takie były sumy na początku w dwóch gminach, co dotarłem w internecie, tylko w wywiadach. Natomiast teraz przyjmijmy, że naj, największa kwota to będzie, najczęściej przewodniczący rady dostaje największą, czyli powiedzmy dwa tysiące. Ja sobie tu wymyśliłem, że to będzie ten pieniądz wart dwa tysiące i wtedy ten wasz przewodniczący radny będzie dostawał tylko jeden pieniążek, nie? To będzie dużo lepiej wyglądało. Ten tysiąc pięćset, powiedzmy, jakiś tam w komisji, czy w czymś tam jest, dostanie jeden pieniążek warty tysiąc pięćset i, i te pieniądze będą ważne tylko w waszym mieście, czy tam na wsi. Tylko tam można będzie je wydać, więc nie wyda ich poza. Czyli jakiś tam procent też skapnie do gminy, co ma duży plus tutaj. No i ten bidok, który nigdzie nie jest, powiedzmy ma te tysiąc złotych tylko, to dostanie też jeden pieniążek. O to mi chodziło. Każda gmina swoje. Yy, oczywiście nazwy mogą sobie, każdy, każdy tam może sobie wymyśleć. Ja proponuję po prostu biedówka, nędzówka, głodomorka. Yy, takie nazwy. Polecam.